Gdzie?
No tam dalej trochę, tu jak ta droga idzie, to tam jest.
O, nie, to są no, straszne.
No ale on nie wpuści tam, bo to muszą być osoby upoważnione, a tak nie wolno.
A tak?
A czy strażników wpuścił?
Panowie, proszę, macie panowie pozwolenie, żeby tutaj fotografować?
Widzisz, no już.
A nie wchodzimy na teren przecież.
Proszę, proszę to zdjąć. To jest, proszę pana, żwir, piasek, dodatek cementu i bentonit.
Niech pan po...
To jest wszystko.
A co to jest ten bentonit?
Taki środek uszczelniający.
I to jest to wszystko, co jest z wydobycia tego gazu łupkowego, tak?
Tak, tak, tak. W piątek słyszałem w radio komunikat Głównego Instytutu Geologicznego w Warszawie, że odwierty yy, w celu poszukiwania gazów łupkowych, prawda, w żaden sposób nie są szkodliwe dla środowiska, dla ludzi i dla zdrowia. Jest to, że tak powiem, wynik ekspertyzy, który Główny Instytut Geologiczny przeprowadzał w własnym zakresie. To jest doskonały materiał na rekultywację wyrobisk. Na rekultywację wyrobisk. A ja mam tu sześć hektarów wyrobisk po eksploatacji do zrekultywowania. Nic, glebę, tą zdegradowaną.
A co tu będzie po tym już, jak to wszystko zostanie wylane? Czy coś na tym miejscu, jakiś jest plan, żeby coś tu, nie wiem, posadzić las, zrobić pole?
To pan widzi, to wszystko tutaj pan może fotografować. Tutaj będzie posadzona wierzba energetyczna, prawda, którą się wykorzystuje na opał. To ja we własnym, tak, to jest ja we własnym zakresie tę wierzbę, to prawda, sprowadziłem, posadziłem i tutaj już mamy kilkuletnie odrosty.
To jest ta wierzba, którą tu widzimy, tak?
O, widzi pan, są gniazda ptasie, środowisko powstaje nowe, to prawda. Natomiast pomału, pomału to jakoś się zagospodarowało.